Włączam w drugim miejscu, także taka chwilka technicznego przygotowania. Cześć kochani, dzień dobry. Tak, jestem już tutaj live w obu miejscach, z tego co widzę, muszę się troszeczkę przygotować. To jest webinar mocno spontaniczny. Tak jak niektórzy z Was znają moje live'y, część z nich jest taka z opracowanym wcześniej programem i część z nich jest spontaniczna, więc ten webinar to jest taki zupełny spontan. I dzisiaj są też moje urodziny po takiej wielogodzinnej sesji, także dopiero co skończyłam pracę, więc mam dzisiaj taki mocno właśnie pracujący dzień. No i pomyślałam, że to będzie wartościowe w ten dzień właśnie urodzinowy poprowadzić taki krótki właśnie mini live poświęcony tym energiom, czyli energiom Yin i Yang. I na początku powiem troszeczkę na temat samych tych energii, właśnie Yin i Yang. Jeżeli chodzi o Yang, jest to energia najczęściej postrzegana jako energia życia, ta energia, którą chcemy mieć w swoim życiu, ta energia, którą próbujemy wzmacniać, szukamy ogólnie różnych sposobów, żeby zwiększyć Yang. I jeżeli chodzi o Yin, jest to energia, której większość osób, które nie pracują tak bardziej świadomie z energią, stara się za wszelką cenę uniknąć. Stara się, żeby po prostu oddalić ją od siebie jak najbardziej, ponieważ jest ona między innymi związana z aspektami umierania, ciemności i tego, co jest takie po prostu ukryte, co jest w cieniu. Ale te obie energie są nam potrzebne i wszystko ma swoje dwie strony, swoje dwa bieguny i żeby energia życia działała dobrze, energia przeciwna jej musi być też w takim właściwym sobie punkcie położenia. I dzisiaj tak króciutko o tym powiem, jak tę energię rozpoznawać i jak tę energię też balansować. Po czym można w ogóle poznać, że któraś z tych energii jest w niewłaściwym sobie, czyli w takiej zaburzonej harmonii, w takim niewłaściwym sobie położeniu. Często właśnie osoby są bardzo nakierowane na tą energię Yang i to jest dobry kierunek, ponieważ jest to właśnie energia życia, taka energia, którą potrzebujemy, kiedy jesteśmy tutaj i chcemy tą energię zwiększyć. Ta energia jest związana między innymi z działaniem, z witalnością, też z tym, że wszystko po prostu wzrasta. Więc dobre przejawienie energii Yang przejawia się właśnie tak, że jesteśmy aktywni, rzeczy w naszym życiu się rozwijają, wzrastają, różne sfery naszego życia po prostu kwitną i owocują. I Yang ciągle, mimo tego, że jest samo w sobie bardzo pożądane i dobre i chcemy je w naszym życiu, też może działać negatywnie, kiedy jest w nadmiarze. Dlatego tą energię trzeba z jednej strony wzmacniać, ale też nie przesadzać. <laughs> Może ja jestem dobrym przykładem właśnie tutaj takiego czasem za dużego wzmacniania tej energii Yang, dlatego że jestem bardzo aktywna i bywa tak, że ten aspekt yin jest jednak trochę zignorowany, co nie wychodzi na dobre. Jeżeli yang jest zbyt wzmocnione, to wtedy nasza energia się zużywa, czyli po prostu możemy się wypalać. I to jest na tej zasadzie, jak człowiek biegnie, no i z jednej strony, żeby być kawałek dalej, trzeba przyspieszyć. Z drugiej strony, jeżeli za bardzo przyspieszymy, to nastąpi takie zmęczenie, że w końcu jest trudniej dobiec. Nawet to może być później, niż jeżeli biegniemy takim po prostu jednostajnym tempem. I dlatego yang potrzeba wzmacniać, ale potrzeba też być uważnym, żeby nie było ono nadaktywne. I tym, co balansuje energię yang, jest obecność energii przeciwnej, czyli obecność energii yin, która jest tą energią, której ludzie często właśnie unikają, chcą unikać. Yin jest równie ważne w naszym życiu i żeby yang działało wyraziście, mocno i w pełni, czyli żeby nasze życie po prostu było pełne i jak w opisie tego live'a też powiedziałam, żebyśmy mogli żyć pełnią życia. To właśnie rozumiemy pod kątem rozpatrywania tutaj wzmacniania yang, żebyśmy mogli żyć i żebyśmy mogli żyć w pełni, czyli jakby tak naprawdę tą pełnią życia. To wtedy yin jest nam potrzebne. Dlatego, że jeżeli nie jesteśmy dobrze wypoczęci, to wtedy jesteśmy osłabieni w czasie, kiedy powinniśmy być aktywni. I dlatego również energia yin jest taką energią, którą potrzebujemy umieć zarządzać. I jeżeli chodzi o yang, to wzmacnianie yang polega między innymi na tym, że wprowadzamy do naszego życia więcej ruchu. Również możemy to robić za pomocą koloru, na przykład kolory, które mają takie intensywne zabarwienie, szczególnie ciepłe kolory, takie bardziej ogniste, podnoszą energię yang.
Jeżeli też wprowadzimy za dużo tego koloru, na przykład czerwonego, to możemy stać się bardziej tacy agresywni i wtedy się wyniszczamy. Więc też to yang powinno być wprowadzone do naszego życia, czyli te odcienie ciepłe i po prostu te aktywności ruchu powinny być wprowadzone, ale nie powinny być wprowadzone w nadmiarze, powinno być przesady. Energia, żeby była w dobrej kondycji, powinna być jakby pobudzana, żeby szła w górę, czyli powinna być stymulowana, ale nie powinna być po prostu tak bezpośrednio za ostro wyciągana do góry. Więc trzeba robić to w pewien taki subtelny sposób. I również jeżeli chodzi o yang, to na przykład porządkowanie różnych rzeczy, załóżmy przestrzeni, która jest wokół nas, też potrafi udrożnić tą energię. Dlatego, że wszystko, co jest takie po prostu zastałe, czyli co zbyt długo leży, na przykład też nie było uporządkowane lub sprzątane, jest obrazem i takim przejawem energii yin, czyli energii stagnacji i również śmierci. Dlatego, gdy rzeczy są zbyt statyczne przez zbyt długi czas, to nie sprzyja to naszemu zdrowiu. Mam na myśli elementy otoczenia, na przykład nie jest w otoczeniu sprzątane, rzeczy nie są porządkowane, tylko się gromadzą i po prostu tam leżą i się robi takie po prostu obciążenie, że nie ma ruchu, nie ma przestrzeni i nie ma po prostu świeżości. Więc jest to przeciwne środowisko niż środowisko, w którym życie może się rozwijać, kwitnąć i owocować. Dlatego kiedy chcemy wprowadzić yin do naszego życia, żeby zbalansować yang bardziej tak świadomie, ponieważ potrzebujemy yin, ale potrzebujemy odpowiedniego rodzaju tej energii yin. Ono musi być po prostu, ona musi być w dobrej kondycji. Wprowadzamy ją na przykład do sypialni, czyli do tych miejsc, gdzie odpoczywamy, po to, żeby móc się bardziej zrelaksować, żeby relaks był po prostu lepszy i taki bardziej regenerujący. Jeżeli chodzi o yin, to między innymi takie chłodne barwy i odcienie są dobre, co nie zawsze do końca współgra z takim miejscem jak sypialnia, gdzie ten element wody nie jest ogólnie pożądany. Jeżeli chodzi o wodę, to woda może być i yin, i yang. I kiedy woda ma taki element stagnacji, czyli po prostu, że jest mało świeża, że jest po prostu zastała, to przejawia ten negatywny aspekt yin.
Jeżeli woda jest żywa, taka przejrzysta i ożywiona, wtedy przejawia ten aspekt yang. Więc jeśli chodzi o energię wody, to w sypialni w wersji yin ona jest zdecydowanie <laughs> niekorzystna. Jeżeli chodzi o jej aspekt w wersji yang, jest ona również niekorzystna w sypialni. W sypialni potrzebujemy móc odpocząć i jeśli chodzi o odpoczynek, to dobrym elementem jest tutaj ziemia, więc dobre kolory to są takie po prostu lekkie beże, to są delikatne po prostu, stonowane kolory i czasami pewien element czerwonego na przykład, tego podniesienia yang może być ok, jeżeli jest to załóżmy sypialnia małżeńska. I kiedy chcemy zastosować wodę, to dobrze jest ją zastosować w ogrodzie, w jakimś pokoju typu pokój dzienny, ogólnie nie w sypialni. Świadome wprowadzanie energii yin do naszego życia to jest też zrobienie przestrzeni na relaks i taki bardziej regenerujący odpoczynek w naszym życiu codziennym, czyli nie tylko w sypialni i w czasie, kiedy kładziemy się spać i odpocząć, ale również w ciągu dnia, dlatego że w ciągu dnia pozostajemy aktywni i to jest dobre, ale żeby tą aktywność uzyskać i utrzymać na takim jak najlepszym, satysfakcjonującym poziomie, to ona musi być zbalansowana, dlatego że jeżeli jesteśmy nadaktywni, no to wtedy stajemy się mniej wydajni, bo zmęczenie, czyli ta siła wyrównująca przychodzi samo z siebie i to nie jest efekt, o który nam chodzi. Więc w ciągu dnia też potrzebujemy wprowadzić takie czynności i tak te miejsca, w których przebywamy, również wzbogacić, żeby energia yin w swojej takiej dobroczynnej dla nas formie była obecna w taki sposób, że czujemy się zrelaksowani, czujemy takie ukojenie i czujemy pewien spokój w sobie. Dzięki temu możemy być po prostu bardziej wydajni też w naszej pracy. Także to są takie tutaj, można powiedzieć, startowe rzeczy. Rzucę sobie jeszcze okiem na opis dzisiejszego live'a, ponieważ to jest taki short live, taka po prostu troszeczkę inna wersja niż te live'y, które robiłam przez ostatnie lata zazwyczaj. Tak jak znacie moje live'y, one są zazwyczaj około godziny, dwugodzinne, a tutaj to było taki po prostu impuls, żeby zrobić też coś troszeczkę inaczej w takiej mini formie.
Tak, także patrzę sobie, czy tutaj coś jeszcze takiego ważnego chciałabym <laughs> dodać. Zawsze to jest takie trochę wyzwanie, coś na nowych zasadach poprowadzić, ale pomyślałam, że to będzie fajne, żeby zrobić taki krótki live. Jeżeli mielibyście jakieś pytania dotyczące właśnie tych energii, ich działania, to śmiało możecie zadawać, czy w czasie webinaru, czy później i ja w osobnych takich nagraniach, w takich shortsach później na te pytania staram się odpowiedzieć. Tak, jeszcze zobaczę, czy coś tutaj takiego fajnego dodać. Może powiem troszeczkę o energii, żeby jeszcze uzupełnić tutaj ten live, powiem ogólnie o energii, dlatego że nie wszystkie osoby czują energię i wiedzą, jak tutaj odnaleźć po prostu to zjawisko energii w naszym życiu. I jeżeli chodzi o energię, możemy ją najłatwiej poczuć, obserwując nasze emocje i nasze również reakcje w ciele. Tak jak słowo energia zawiera w sobie taką wskazówkę, że będzie tam jakaś elektryczność, no i w naszym układzie nerwowym jak najbardziej takie impulsy są. Więc obserwując na przykład, jak nasze myśli danego rodzaju powodują różne reakcje w ciele i powodują różne emocje w nas, więc też reakcje, jesteśmy w stanie dosyć łatwo tą energię zaobserwować na takim żywym przykładzie w bezpośrednim doświadczeniu. Też możemy zaobserwować ruchy energii, kiedy obserwujemy wydarzenia i wtedy troszeczkę pomaga nam to, gdy pozostajemy w takim stanie pewnej medytacji, obserwacji. Nie takiej medytacji, że mamy zamknięte oczy i siedzimy w jakiejś konkretnej pozycji, tylko medytacji po prostu związanej z obserwacją, gdzie w pewnym sensie wycofujemy się z aktywności fizycznej, nie mówię na miesiąc, ale na przykład na 10 minut albo na 15 i obserwujemy po prostu nasz umysł z otwartymi oczami, jeżeli ktoś woli, to z zamkniętymi. Zmysły ogólnie mogą być jak najbardziej aktywne, obserwujemy nasz umysł, obserwujemy nasze reakcje, obserwujemy otoczenie i często w takim stanie, można nazwać obserwacji, medytacji, od razu zaczynamy zauważać różne elementy naszego życia, które są bezpośrednio przed nami, chociażby w otoczeniu, w którym jesteśmy, ale też w ogóle w wydarzeniach w naszym życiu, które cały czas są i są istotne, ale normalnie ich nie zauważamy. Na przykład rzeczy, które potrzebujemy w naszym życiu zmienić. Dlatego, żeby zrozumieć działanie energii, taka właśnie technika, takie ćwiczenie obserwacji samego siebie i otoczenia jest bardzo pomocne i jest proste.
Nie jest specjalnie wymagające, jest też całkiem przyjemne. Także można sobie zacząć od po prostu kilku minut takiej obserwacji. Chodzi o pewien stan po prostu wycofania się od angażowania się w zewnętrzne czynności i po prostu obserwacji. Wtedy zaczynamy też widzieć, jak rzeczy się układają i możemy widzieć, jaka jest kondycja danych rzeczy w naszym życiu, jaka kondycja jest teraz, z czego one się wzięły, więc również możemy z dosyć dużym takim stopniem przejrzystości widzieć kierunek, w którym rzeczy idą. I jeżeli widzimy, że to nie zawsze jest ten kierunek, który na przykład jest najlepszy, jaki mógłby być dla danych kwestii, to rozpoznając tą sytuację, tą kondycję energii, jesteśmy w stanie też nadać danym energiom i danym wydarzeniom w naszym życiu po prostu jak najbardziej korzystny kierunek. Dlatego między innymi zarządzamy przestrzenią otoczenia i tak naprawdę można powiedzieć, że zarządzamy wszystkim w naszym życiu, ponieważ prowadząc, załóżmy, rozmowy z innymi ludźmi, robiąc różne czynności, tak naprawdę cały czas próbujemy tak zarządzić energią, ponieważ głos i poziom rozmowy to jest poziom energii, więc poziom, który jest troszeczkę bliżej materii niż sfera naszych myśli. W naszych myślach rzeczy są jakby tylko wewnątrz nas, one są jeszcze, nie ma nadanej im siły. Na następnym etapie możemy o nich powiedzieć i dźwięk jest też wibracją i to też przechodzi na zewnątrz do innych osób, więc jest to rozprzestrzenia się i to jest właśnie poziom energii. I kiedy rzeczy są na poziomie energii, to mogą również przejść na poziom materii, który jest taki już najbardziej uziemiony. Więc poziom energii jest czasami dla niektórych osób troszeczkę niełatwy do zauważenia, dlatego że jest on takim poziomem pomiędzy sferą mentalną a pomiędzy sferą fizyczną, gdzie rzeczy są całkowicie zmaterializowane. Ale większość osób, które oglądają, znają właśnie temat energii dość dobrze. Też pomyślałam, że to będzie wartościowe uzupełnić ten live o taki <laughs> dodatkowy fragment też, słuchajcie, dlatego, że jest to taki mini live, a jak wspomniałam, nie robiłam wcześniej takich totalnie krótkich live'ów, więc muszę się <laughs> trochę oswoić z tym, jak to jest mówić przez kilka minut, tam widzę, że już aż 18 minut, bo mi się wyświetla na komputerze, a nie przez 2 godziny. Także Takie informacje dzisiaj na temat energii Yin i Yang. Zapraszam Was też na inne wydarzenia, <laughs> inne poza tym dzisiejszym webinarem. Tak jak zazwyczaj zapowiadam różne wydarzenia, tutaj zapowiem tak troszeczkę w mini formie, ponieważ jest to mini live. Więc w najbliższym czasie, za parę dni będę dostępna dla Was na targach ezoterycznych w Krakowie, 18-19 maja, przez oba dni na stoisku z przyjaciółmi i będę prowadziła też wykład w sobotę o 15:40 poświęcony działaniu energii pieniędzy. Więc serdecznie zapraszam i zapraszam też na stoisko, można sobie przyjść z nami, <laughs> posiedzieć, porozmawiać i też ogólnie na targach jest całkiem taka ciekawa energia, ogólnie <laughs> jest tam dosyć ciekawie i też dostępne będą produkty moje i przyjaciół, właśnie między innymi talizmany, też importowane z Azji, bezpośrednio od właśnie osób konkretnych, których tam moi przyjaciele znają i mają te połączenia, także są to takie wyselekcjonowane fajne przedmioty i przeze mnie właśnie też robione przedmioty i wzmocnione rytuałami taoistycznymi. <laughs> Grace pisze, masz pięknego kotka, życzę cudowności. Bardzo dziękuję. Dzięki, bardzo mi miło, a kotek jest bardzo grzeczny, bo dzisiaj prawie cały dzień pracowałam, to znaczy od kiedy wstałam zdążyłam się tylko przygotować do sesji i skończyłam sesję tam z godzinę przed początkiem live'a, więc był tylko taki krótki reset na właśnie przełączenie się tutaj do następnego <laughs> fragmentu pracy i po live'ie też dalej przygotowania do targów, więc u mnie praca idzie pełną parą, Yang jest bardzo aktywne. No i dla zbalansowania właśnie też trochę takich rzeczy na dzisiaj mam zaplanowane bardziej relaksujących. Co prawda tak nie tak dużo, ale chociażby tą tematykę właśnie yin i yang i tego balansu w energiach chciałam poruszyć w ten dzień, ponieważ w ogóle też, skoro już jest okazja, to mogę powiedzieć, jeżeli ktoś z Was na przykład ma urodziny w danym czasie albo ktoś z bliskich osób, to urodziny w ogóle są takim dosyć dobrym energetycznie momentem do tego, żeby uruchomić rzeczy w naszym życiu, które chcemy, aby były aktywne. W ogóle rocznice mają swoją energię i o tym zrobiłam kiedyś cały taki dłuższy live, ale tutaj króciutko o urodzinach i rzeczy rozpoczęte w te dni, czyli i w dzień urodzin, I w kolejne dni, szczególnie najbliższe 3-4 dni następujące po urodzinach, ale tak naprawdę w 12 dni od dnia urodzin, czyli tak jak mój dzień urodzin to jest 14 maja, to to jest dzień pierwszy, 15 to jest dzień drugi i 16 to jest dzień trzeci i tak dalej, 12 dni. I najczęściej 2-3 dni przed urodzinami, 2-3 dni po urodzinach i dzień urodzin są najmocniejsze. W tym czasie jest taki moment, kiedy siejemy to, co przez cały rok później może się rozwijać i warto jest ten czas wypełnić takimi po prostu zadaniami, które chcemy w naszym życiu, żeby były obecne przez właśnie ten najbliższy rok. Więc tutaj jeszcze takie kilka słów, bo też właśnie teraz sobie Grace, która tutaj się przywitała, też ma urodziny za tutaj już bardzo niedługo, więc też to może być takie fajne, wartościowe. I jeśli chodzi o najbliższe wydarzenia, to zapraszam serdecznie też na żywo do Krakowa, do Magic Therapies, gdzie będziemy mieli spotkania otwarte, też prowadzone przeze mnie i również przez osoby współtworzące ze mną Magix. I zapraszam również na warsztaty ustawień systemowych świadomego śnienia, które będą w maju i czerwcu. I w czerwcu też się mogę tak podzielić urodzinowo, najprawdopodobniej będę miała też okazję być we Włoszech w tym roku po kilku latach planów pojechania do jednego z moich ważnych mistrzów, więc być może jeden z live'ów poprowadzę dla Was z tego miejsca, z tamtej świątyni. Także to też jest tak fajne, bo już kompletnie nie planowałam tego wyjazdu, ale moi przyjaciele mi po prostu oświadczyli, że jedziemy, więc zobaczymy, jak te plany pójdą, ale na to się zanosi. Także zapowiada się bardzo ciekawy rok. Zapraszam Was, kochani, na targi. Zapraszam do Magixa, też oczywiście na sesje indywidualne online, które są cały czas dostępne. I życzę pięknego czasu i dużo harmonii w energiach <laughs> i yin i yang. Yin jak najbardziej nie ma się co bać tej energii, nie ma się czego bać, dlatego że ta energia jest nam potrzebna, jest dla nas dobroczynna, tylko musi być ona wprowadzona w dobrej formie, takiej, która jest dla nas zdrowa. Jeśli chodzi o yang, to trzeba je wzmacniać i nie przesadzać, to jest taki po prostu klucz, czyli lekko pobudzać je, na przykład wprowadzić troszeczkę tego elementu takiego ostrzejszego, żeby było ożywione yang, ale żeby nie było przesady. I wtedy nasze życie po prostu pnie się w górę i może kwitnąć i owocować. Też kiedy jesteśmy zregenerowani, więc to yin jest też potrzebne. Także dziękuję bardzo za wspólny czas. Wszystkiego pięknego dla Was i do zobaczenia przy najbliższych okazjach.